Restauracja, restauranty. Yy, dzisiaj jest coś, jest czwartek, szesnastego kwietnia. Restauracja i myślę zamysł. Może być to zamysł tego, że w bar ogród jak najbardziej ogrodowo, szklarniowo, ogrowo, ogrowo, postępowo. Miejsce na hamak jak najbardziej wskazane, dobre w miejscu części na, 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 na cel zabawy, relaksu, strawienia i odpocznienia dla, na przykład dla dzieci. Może być i w środku i takie miejsce, i może być też na zewnątrz takie miejsce, może być. Może być, żeby można było się pohamaczyć, chwilę odpocząć, nacieszyć się tym i, i, i kwestia po prostu zastanowienia na zbicie danych i miejsce, kwestia przestrzeń, ile przestrzeń do dyspozycji jest. Rest aura, czyli odczucie aury restingu po chrześcijańsku, czyli tak jak nagrałem wcześniejsze, to to uzupełniając jest miejsce. Kiedy jest miejsce, to wtedy jest tak. Licząc na przyjście właśnie młodych dzieci, <laughs> żebym zainspirował się super informacjami, czyli osoby ogniwa odpowiedzialne za najmłodszych. Na za youngów. Dwa za middle youngów. Trzy za starszych. Cztery za w dwadzieścia, no dajmy na to jeden do trzy, czterdzieści pięć. Podejście, wyszkolenie, podejście do, do, tak, do tych osób wiekowo, wiekowo, określenie wieku na wstępnie, określenie wieku i określenie wiek i yy, wygląd, wygląd z patrzenia pod kątem zdrowotności, chcąc doradzić coś dobrego, nie tylko smacznego, ale i dobrego dla dalszego, dla przyjęcia restaury i dalszego wybycia później, pojawienia się gdzieś w dobrym, dogodnym nastrojeniu, dożywieniu, błogosławiąc w ten sposób, dając odczuć innym błogosławienie w sobie po prostu swojego żołądka, mózgowia, błogosławienie, myślenie, nastrojenie. To w pomieszczeniu, zaczynając od początku, <clears throat> wczuwając się w każdą miejsce, pozycję od samego wejścia, po kilka razy w ciągu dnia, nawet kilka dni, wchodząc C B D, plaża czy prysznic z zraszaczem na zewnątrz, spsikać się, ubrać się jak najwygodniej, najmilej i żeby móc yy, rozpoznawać, tak jak w zeszłym roku rozpoznawałem tak samo, odczuwając między nogami dziwne czucie Niepokojące, a to był niepokój, bo była brudna podłoga od tytoniu, to wystarczy spsikać wodą. Fajnie, jak w Sopocie też zostawiono prezydenta miasta Sopot list, że na Mociaku przydałby się, bo to jakiś taki współsen, myśl, idea wielu dzieci, w tym na pewno kobiet, kogoś mijanych, to ciężko by byłoby wypytać kogo, którego, ale móc mieć, rozwinąć to pod stołami w miejscu ogrodowym. Kwiaty, szklarnie, parterowe, nie, bo piętrowe, z winoroślą też i wszystko podłączone i z LEDowym oświetleniem też może być. Kiedy jest security zachowane, tak samo kamera i ochrona opłacona security. Na początku może być tak utrzymywane, a potem krok po kroku inwestycja dopiero w security kamery od tej strony i może być tak samo, mogą być te rośliny zabierane specjalnym wózkiem na okres zimy do magazynu, gdzie lampa jedna czy dwie ładnie utrzymywałaby światło, jeśli chodzi o winorośl i tak dalej, to one aż tyle słońca nie potrzebują, bo one potem kwiatów, liści nie mają, tylko tracą te liście. Z tego, co mi się tam pamięta, to miałem na balkonie, to, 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 to one mogą przezimować spokojnie w cieniu czy w półcieniu, w piwnicy, jak, jak to ma miejsce. Do tego jest co? Wejście. Wejście do restauracji to jest wejście. Podążanie wprost. Na wprost się podążać można do baru i pomyśleć o czymś. I informacja w barze, nie alkoholu, reklama, że alkoholem człowiek ma się upić i tym się zabawić, tylko po prostu podać komuś coś, na przykład jak zaproponować dobrą szklankę wody z super sokiem wyciśniętym naturalnych owoców z rejonu od handlarza z D M P K M, od pana Fakri, czy kogoś innego ze straganu, z rynku, czy z miejscowego sklepu zaopatrzenia, czy z makro. Owoce, warzywne szejki, super pobudzające, wiedząc, rozpoznając już przez hosta, jak się ktoś czuje. Jak host umie rozpoznać tylko tyle, a jest zajęty czymś innym, to poleca do barmana. Barman, czyli barman, czyli pan, bar, bar, barista, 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 bar. Wolę określenie bardziej osoby, która po prostu wie co i jak dopoić człowieka, bo niedopojeni też przychodzą, postawić szklankę wody nawet z cytryną w geście dzień dobry do restauracji za darmo. Człowiek się napije, to nawet jak nie kupi nic więcej, to wyjdzie i wróci z dobrym wspomnieniem, że dobrze było potraktowanym być. Woda z cytryną to nieduże koszta. Nie z butelki butelkowaną, tylko wodę normalnie super zagotowaną, przygotowaną i do tego trochę soli odrobina, cytryny dodać i dodać można do tego jeszcze, co można dodać, jak, jak coś, to zależy zapytania na, na wstępie.
Czy przed spotkaniem, czy przed randką, czy przed interesem, sprawdzić i ocenić swoją umiejętnością pomiaru, yy, określenia u innych, jak ludzie mają, jak ten anioł z tego obrazu, sąd ostateczny, to ten anioł taki to każdy człowiek, który trzyma w sobie tą obecność pod Jezusem Chrystusem z Nazaretu, w sensie pod jego określeniem stanowienia realiów i takie aniołowie, tacy ludzie w sensie to tak z tą miarą, wagą symbolizującą po prostu odniesienie, ważenie, ważenie czy, czy pokarmu, czy zdrowia, zmęczenia, czy zasilenia, czy osłabienia, to mogą w ten sposób określać. Miecz, no to miecz to tyle, że mo- mogą pokazać, jak w kuchni się pracuje mieczem, nożem. Miecz to jest takie ostateczne już tylko w ostateczności, kiedy ktoś stanowi zagrożenie sobie, innym i mimo wszystko, kurde, próbuje w amoku zagrozić życiu ewolucji. No to do, do stołu najlepiej, jak Jezus zaprosił, zaprasza do stołu na jadło, no to do restauracji na jadło, bez złości, po trawie przechodząc stopami nawet gołymi, mogą jak w Azji obmyć sobie stopy w specjalnym takim potoku, zdjąć skarpetki, buty, obmyć sobie skarpetki, buty, może mogą przechować w specjalnej skrzyni z specjalnym pochłaniaczem smrodu, są takie w sprzedaży, albo naturalnym, <clears throat> naturalną rośliną, bluszcz <clears throat> pospolity, obrastający skrzynię, a i w środku obrastający skrzynię i ta, ta, tak ten albo inna odmiana rośliny, która akceptuje smród. Dla człowieka smród, a dla rośliny jest na przykład taką pełni rolę od Chrystusa z Nazaretu w kosmosie, że przyjmuje ten smród i tym smrodem nie truje się, tylko przeinacza to na świeży tlen, na, do ożywienia pięknego zapachu. I na wejściu wchodzą gołymi stopami ludzie, klienci, mogą dostać kapcie, mogą nie, nie, nie muszą dostawać kap, kapci, mogą wejść sobie boso po prostu do restauracji, skoro jest ciepło, na własne ryzyko, albo założyć to, co mieli, buty, byleby najlepiej po, po, po przemyciu no, nóg, albo właśnie założenia po klapkowemu, na swój sposób do wymyślenia, żeby czuć się jak u siebie. Wtedy pojawiają się dzieci, babcie widzą, że są rozumni, że są bardziej żywi, że to jest taka aura prawdziwego wrestlingu. No to pojawiają się, jak ma ktoś schorzenia na stopach, to też zgłasza, ktoś podpowie. Nawet barman to może świadczyć taką informację i nie czekając na jakąś nie wiadomo jaką grę, tylko wprost powiedzieć fajnie po swojemu, witajcie, no jak chata, jak u siebie. Czujcie się, też byście tak ugościli, super, po chrześcijańsku, no to i no to można napić się woda z sokiem cytryna, ożywi alkaliczność, trochę soli dodam, że podnieść ciśnienie, bo u kogoś słabo w udary może być. To kapeluszu nie ma, to kapelusze mogą W restauracji dodatkowo sprzedawać swoje, nie żadne jakieś z marką, logo, prosty temat, wspominając na przykład restaurację, w której pracowałem, czy na przykład u Gesslera, czy nie pracowałem, ale czy jakaś inna restauracja, żadnej nie promując, tylko kapelusz oferowując ze wspomnieniem z okresu, miejsca, czasu, gdzie przyjęło się dobrą restaurę i na plaży wspomina się, nie musząc promować restauracji na logo tego kapelusza, bo to i tak duchem Bożym ktoś tam odczyta na swój sposób i tym bardziej lepiej, że bez nachalności co do promowania i duży, dużej ilości słów. Albo można w fajnym designie faktycznie napisać prosty temat i ktoś zapyta, hmm, temat prosty, prosty, nawika prosta, prosto, młodzi skojarzą prosto z W W O. Też super, mogą nawet z, z, z wytwórnią prosto nawinąć kilka tekstów, a to tak mówię akurat o tym przy okazji, ale nie myśląc tylko o tym, o tym miejscu restauracji, bardzo zakładając w innych też. Do podejścia, do barmana, dobre dopojenie, rozmowa z barmanem. Barman taką funkcję, funkcję powinien pełnić. Siedzi za barem, robi driny, nie poleruje tylko szklanych, żeby polerować. Dba o to, co że powinno być na swoim miejscu, ale nie żeby zaraz zaproponować jakiś alkohol, żeby ktoś był osłabiony, bo ktoś jest wtedy osłabiony. Latem to jest źle, bo jest zaraz do snu, na plaży jeszcze uśnie, jeszcze będzie udar, obumrze i, i w ogóle źle. Po co? Napój, sok, świeże, świeże owoce, świeże warzywa. Może zaproponować wtedy na przykład do, do, do takiego szejka niekoniecznie jakieś delikatne danie. Jeżeli widzi, że ktoś jest wielce obtyły, to na pewno żadne pierogi, żadne makarony, ryż jakiś z mięsem. Pyta się też, po jakim ruchu pan jest, czy po wy, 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 wycieńczającym ruchu, czy, po, czy przed ruchem fizycznym. Jak przed, to białka jeszcze nie przyjmować, przyjąć po fasolę, zaproponować fasolkę, kiełbasy już nie trzeba, wędliny nie trzeba, jajko na pewno, dużo nasion, ziół, to wszystko wychodzi niedrogo, a smacznie i zdrowo. I z fajnymi grami, które można fajnie poustawiać sobie z każdym dniem, inspirując się w zależności od miejsca, w którym się człowiek spotykał, napotykał, był, przebywał, w jakich miejscach coś, jak było też inspiracja w zeszłym roku, Piraci z Karaibów i było skrzynka, że miała być skrzynka na tipy i było tip, trick for tip, good trick for tip. I można nawet złotówkę zostawić, a tam na przykład karteczka z, z tipem w, podzię- w podzięce, na przykład miejsce fajne do zwiedzenia w Sopocie jakiejś fajnej miejscowości, magicznego spotu do pocałunku, magicznego miejsca, od razu z informacją o cenie. I takie wydruki mogą zrobić właściciele, czy zlecić komuś, wytyczając miejsca magiczne do rozpoznania przez na przykład miesiąc i nawet codziennie w jeden sezon w ramach kosztów pracy, rozpoznać tipy, triki, robić zdjęcia w tych miejscach, nagrania.
Ukazując właścicielom, decydując z nimi, poświęcając na to sezon i takie, taką mapę swoich tych tipów, trip, tripów, żeby mieć te magic spoty do zakochania, bo o to chodzi. Do zakochania, no to młodzi do zakochania, to jak najbardziej, to na widoku gdzieś, tam gdzie wygodnie się poczują, na trawie, wyeksponują swoje ciała tak, żeby się pokazać, podobać się sobie swoim osobom. I podchodząc do życia w ten sposób, dzieci tak samo podchodzą, bo wiedzą, że jest miłość, to chcą dopomóc, chcą też wejść, bo chcą być też tak traktowane w przyszłości w takim fajnym miejscu. Starsi to czuwają na swój sposób. Starszym to podać można gazetę, niekoniecznie gazetę, ale można też gazetę umożliwić do przejrzenia informacji dnia dzisiejszego, czyli kupić, zadbać o gazetę, bo starsi nie chcą w telefonach siedząc, siedzieć, klikać, klikać, chcą poczuć zapach gazety, zrelaksować się, wziąć gazetę, kilka słów przeczytać, zostawić gazetę potem komuś w tej, w tej restauracji. Ktoś inny przyjdzie, odczyta coś podobnie albo jeszcze coś innego i też utworzą sobie swoją grę, bo tak to się dzieje, tak, tak, to, tak to się działo z zeszłego lata i tak to dzieje się. Zabawa w przekazywanie kilku słów na ulicy Długiej z jednego końca na drugi z dopiskiem, z dopisem kolejnych swoich słów, zdania i celem określenia zdjęcia, fotka, opowieść, która wyszła. Głuchy telefon nie, tylko po prostu przekaz pantof, pantofle, pantofalkowy, przekaz informacyjny można określić tak, o, pantoflowy. Pantoflowy albo spodpachowy. O, spodpachowy nie, bo to mokre, bo śmierdzące. Spod dłoniowy do dłoniowy przekaz informacji innych, inspirując, intrygując nowo przybyłych, w co się takiego wyczynia. Promocja. Wejście do restauracji to na pewno stoliki, na stolikach zioła. I nie jedno zioło jakieś sztuczne czy coś, tylko w doniczce, dużej doniczce, nie za dużej, ale dużej. Solidne, porządne, rozrośnięte zioło, świeże, pachnące wyraźnie, czyli bazylia wyraźnie pachnie, pachnie, jeszcze jest do tego jadalna. Szałwia wyraźnie pachnie, jest jadalna. I żeby dać klientom informację na doniczkach, że nasiona, liście ziół, proszę jak najbardziej częstować się, że się nie żałuje, proszę obrywać, objadać się tyle, ile potrzeba wedle uznania. I wtedy ludziom podawać pizzę czy inne sałatki, oni sobie dożywią się tymi ziołami, które potrzebują. Rozmaryn, żeby był na przykład trzy donice na, na każdy stół, szałwia, rozmaryn, bazylia i mięta cztery na przykład. Z czasem z innych krain poznając inne, mogą w różnych stolikach różne kompoundy albo mniejsze doniczki i po gałązce takiej, takich ziół. Kloneksem też fajnie mogą sobie fajnie, żeby rozrosły. Potem one mogą znowu rozrosnąć, rozrastać i, i mieć takie jedno biuro, pomieszczenie do sadzenia uprawy tych właśnie sadzonek, co jest niedrogim kosztem.
Zadbanie, skrzynia, tak jak przekazane w zeszłym roku też było, drewniane na buty w, w szatniach, żeby nie śmierdziało, szatki, szafki na kluczyki, kamery, nagrania słowne, nagrania kamerowe, rozmowa, dialog, to nagrane też mamy, że przekazywanie informacji o mówieniu od A do Z, a wejście, budowa, konstrukcja, zasłonięcie przed deszczami, zwijane na zasadzie żagli, zawijane, zwijane, rozciągane na słońce na przykład, potem zwijane, żeby ochronić przed deszczem, to też nie trwa długo, tak jak przy rozciągnięciu żagla jakiegoś tego w, w łodzi. Suchy magazyn to musi być wentylowany, tak jak w zeszłym roku też klimatyzacja, wentylacja była, bo jak są przychodzą wilgotne warzywa, nie ma czasu wycierać, można je tylko przetrzeć, zabezpieczyć w skrzyniach dziurawych, na skrzyniach, pod skrzyniami, żeby była pod skrzynia, pod skrzynią była skrzynia, która też z otworami umożliwia to, że to się obścieka ta mokro, mokrość na podłogę. Wiatrak, który nawiewa, wywiewa wilgoć w stronę wyjścia, czyli do ludzi, czyli dodatkowo chłodzi. Do tego drewniane zaradcze na oczy, chronione funkcje kognitywne w okularach przeciwsłonecznych, tych solarach, tych polar, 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 polaryzujących, żeby chronić spojówkę oczy, które i tak i tak są przemęczone, a ludzie o tym nie pamiętają, bo nie daj Boże palą tytoń, to w ogóle już nie czują takich rzeczy, bo mają te czuciowe swoje ewolucyjne zaburzone, co mogą to jeszcze wskrzesić w sobie zaradczą dietą, stylem życia. Białe koszule w kuchni to broń Boże, bo to jest rażące i zniechęcające. Do zieleni się w ogóle nie ma jakoś fajnie. Nie ma się fajnie do zieleni, bo najlepiej do zieleni to się ma swoje, tak. Swoją ulubioną koszulkę, czy cokolwiek, coś swojego ulubionego. Swój strój, żeby czuć się super, żeby jak się nabrudzi, to wiadomo. To i druga koszulka, trzecia koszulka na zmianę, skarpetki, trzy, cztery, nawet na sezon letni. Trzymane w swojej szafce. Skarpetki zdejmowane, stopy obmywane, kiedy się czuje, że trzeba pójść obmyć, to obmywając tak jak muzułmani po kilka razy dziennie na pustyni obmywają ciała, swoje ciała, to tak samo można jak najbardziej omywać dłonie, nie tylko, ale i stopy, obmyć się, czuje wtedy nagle komfort. W japonkach można po, po, popracować w kuchni jak najbardziej, bo wtedy się nie zaparza i nie ma smrodu, a paruje to tak jak paruje z dłoni czy spod pach, tak samo paruje. Nie dotyka się, jedzenie upadnie na ziemię, to po prostu wiadomo, że się wyrzuca. Chyba że jest bardzo kosztowne, że coś, no to wtedy można obmyć wrzątkiem i zdezynfekować wrzątkiem. A jeżeli ktoś uzna, że tak nie, to dla zwierząt. Zadbano od każdej strony, od strony sprzątającej metodyka wynaleziona najlepsza, najłatwiejsza. Jeśli chodzi o zamiatanie, to najlepiej drona, który za trzysta złotych sam sobie to odkurzy, bo jak wyczuje ludzi na drodze, to będzie, nawet może być komunikat, że słuchajcie, teraz chwila przerwy, dronowie zajmuje na przykład to dwadzieścia minut, to chwila przerwy, słuchajcie, czas na nie papierosa, tylko na rozmowę z menedżerem.
Dron skończy sprzątać, dron zatrzymuje się i wracają do swoich obowiązków, bo nie muszą wtedy namachać się miotłą, mogą wspólnie, wzajemnie się porozmówić, przygotować, pospisywać sobie na kartkach, co muszą, czego potrzebują, czego nie mają, do czego doszli, żeby ułatwiło im to funkcjonalność w pracy. Narysować sobie coś, prosty rysunek, żeby to zakotwiczyło, w sensie zapamiętało się dzięki temu ten dzień i te myśli, wnioski w ten sposób i rysować po swojemu i potem mieć to zachowane dla siebie na dalsze, na lata, na inne. No i wiele czynników, żeby poczuwali się super, żeby się przytulali do siebie, piątka żółwik, rozmowa, jak brat z siostrą, siostra z bratem, pomóc sobie zawsze w myśl, żeby mieć kogoś do pary w love i w miłości. I, I to tyle, że można zorganizować sobie wszystko z hamakami i super klimat, niealkoholowo, a także będą przychodziły ogólnie z dziećmi, z dziadolami, z innymi w różnych wiekach i będą polecali takie miejsce na taką aurę właśnie, że będzie bardziej owocująco i owocny, owocniej finansowo, bo ktoś przyjdzie nawet tylko na herbatę, nie chcąc robić kolejnej wtopy finansowej w jakieś potrawy, bo nie chce ryzykować, sprawdzi, zobaczy aurę. Potem odczyta aurę, z kimś innym przyjdzie, albo za chwilę pójdzie i następny dzień czy za tydzień przyjdzie znowu. No to na przykład ma ustaloną inną restaurację do obczajenia, to posmakuje obiad w tej restauracji, przyjdzie, zobaczy, oceni, że jest postęp, że jest lepiej, żywo, miło, że jest potencjał, to na pewno, ale żeby to zaistniało. No i wtedy to może być wszystko super fantastycznie realizowane. Konrad Bizon, Awa i to restauracja.